Cześć, witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thunder i mam dla was coś, e, no a propos tego, jak działa YouTube oraz film z czołgów z U S A, już jak to nagrywam, powinien już być, e, powinien już być aktywny, więc mam nadzieję, że nie zapomnę, postaram się go umieścić na końcu filmu, link do niego, znaczy no wiecie, w okienku tym, na końcu filmu. E, naprawdę warto obejrzeć, spędziłem nad tym materiałem grubo ponad dziesięć godzin. E, złącznie z nagrywaniem i z montowaniem, więc jestem pewien, że wam się spodoba, tak więc co? My już lecimy z materiałem, a jeszcze zapraszam was na serwer dis- Discord, link w opisie. A no jeszcze jak choć trochę podoba wam się content, który tworzę, naprawdę chociaż troszkę, to fajnie było, jakbyście zostawili chociaż tą łapeczkę w górę, bo mnie to bardzo motywuje i także promuje troszkę film i <laughs> bardzo mnie, mnie to cieszy, jak ja widzę, że film zdobywa jakieś łapki w górę. Też fajnie, jakbyście zostawili subskrypcję, to jest, to już jest w ogóle motywacja. E, dobra, no to my już widzimy się, jak będzie akcja. Dobra, tak więc idziemy jeszcze z, tutaj bokiem i mam do was pytanie, czy chcecie, żebym nagrywał też te zwykłe filmy z War Thunder w taki sposób, jak te nagrywam filmy o konkretnych czołgach, czyli gdzie jest o wiele więcej montowania, gdzie jest głównie sama akcja, tak naprawdę jest mniej game, gameplayu, głównie sama akcja, czy wolicie tak jak jest teraz, czyli to takie dłuższe fragmenty, gdzie się, gdzie ja jeżdżę troszkę, do was gadam. Myślę, napiszcie mi, ja się z chęcią dowiem, co wy sądzicie, jakie jest wasze zdanie na ten temat. To znajdziemy tak trochę po otwartym, trochę, hmm, się boję. Bo nie chcę się wywalić od razu. Minąłem tam kogoś? Nie widziałem? Ja ślepy jestem, czy nikogo nie widzę? Tam to coś, to jest ktoś. Nie, to nie jest ktoś. To jest nikt. O. Mignęło mi coś, ktoś był. O, jest ktoś, jest ktoś, jest ktoś, jest ktoś. Tak, kolega leży. Pojadę na punkt. Kapuję go. Mm. Ja też tak szczerze, to ja troszkę wolę nagrywać takie odcinki, gdzie ja więcej jeżdżę, bo jest o wiele mniej pracy z montowaniem takiego czegoś. Ja wiem, trochę leniwy jestem, ale nie mam zbyt dużo czasu i wiecie, no to mi zaoszczędza czasami nawet kilka godzin, tak? Bo z jednego filmu jak powycinam większość jeżdżenia, to mało wychodzi bardzo.
Aczkolwiek mi się wydaje, że dałoby się to wszystko zmieścić w taki... No... Troszkę więcej jeżdżenia mimo wszystko, ale tak, głównie skupiając się na akcji film. To ja się zastanawiam, ile one by wtedy trwały. No nie dadzą mi nic nikogo zabić. Nie, nie dadzą mi. No po prostu mi nie dadzą. Dajcie mi kogoś, ja chcę zniszczyć jakiś pojazd przeciwnika. Moimi pięknymi pociskami, heszami. Nie heszami, tylko hitami. Przepraszam. Teraz całe community będzie się na mnie darł. <laughs> Nazwałem hity hesze. Ale spokojnie. Ja znam różnicę, po prostu zapomniałem przez chwilę, jak się nazywają. Wiecie, jak to jest. Nagrywam się już to późno wieczorem. Jeszcze mało spałem, no i wiecie, no każdemu się zdarza. No i dupa. No i fajnie, jak widzicie, mm, nasz team już się przewala pod stroną, a tutaj masowo samoloty latają, nie tylko nasze niestety. Widziałem więcej przeciwnika niż samolotów niż naszych. Więc myślałem, chcielibyście odcinek z Enlisted. E, bo to jest też ciekawa rzecz. E, dawno nie nagrywałem filmu z Enlisted. Po tym jak się zmieniło, bo Enlisted ostatnio przyszło spore zmiany. E, przestały być kampanie, teraz wszystko jest wrzucone w jedno miejsce, teraz to nie są kampanie, teraz jest jedna wielka bitwa, teraz troszkę to inaczej wygląda niż kiedyś, więc jak chcecie. Jak chcecie. Mi wydaje, że mógłbym coś nagrać, ewentualnie z World of Tanks mógłbym, niby w sumie dawno nie grałem, więc moglibyśmy nagrać odcinek z powrotu do World of Tanks. Bo myślę, jakby go nazwać. No trafiłem go. Tak nie wiem, czy skutecznie. Wiem, że nie żyje. Dwupłatowiec! <laughs> Gość latał tym niemieckim dwupłatowcem śmiesznym. To ma ten dziesięciokilogramowe bomby. Więc mógł z niego nagrać film, jak on się sprawdza w faktycznych działaniach.
Ale nie zestrzelę go. Ej, bombardowanie, ja stąd uciekam. Ja stąd jadę, stąd uciekam. Nie ma mnie. Tam jest I S O nasze, więc stamtąd mogę się być bezpiecznie. Teraz z lewej strony trzeba troszkę bardziej uważać, bo straciliśmy punkt C. Dlaczego strzelasz? Do tej pantery, ona żyje. Jaka pantera? Nie jest, tu nie żyje. I coś jeszcze do mnie strzela.
Ваш квадрат наносится артиллерийский удар. Ваш квадрат наносится артиллерийский удар.
A nie wiem, skąd do mnie strzelało. Ale coś strzeliło. Nie tylko pewien, że tam coś strzeliło do mnie. Ale trudno. Nie ma czasu się bawić. Trzeba jechać. No, fałka tam jest gdzieś. Tam jest gdzieś fałka. Eee, trzeba będzie uważać. Ta fałka groźna jest. Szczególnie od tyłu. Fałka ma fajne pociski całkiem, to muszę przyznać. Gigantycznym plusem fałki. Już ją zniszczył. Tak dalej ode mnie. Patrzcie, no atakują nas. Jakim cudem tego nie trafiło? Nie wierzę w to. Miało go trafić. A gość się rozbił, no fajnie. Uuu, ale miałem laga jakiegoś. Coś mi zaczęło lagać. Nie wiem, czy to przez to, że film się teraz montuje w tle. Pewnie jest jakaś końcówka montowanka. Z jakiegoś innego powodu. Ale mi strasznego laga. Straszny lag mi zaleciał. Co to jest za samolocik? Nie rozpoznaję kolegi. No ja wolę stąd się nie wychylać. Mój skąd się obrywa, nie wiem skąd. O trzy osiem pięć. Chowajmy się w takim razie troszeczkę bardziej. Ja nigdy z osiemdziesiątką piątką nie grałem. No i wygraliśmy. Mało może zrobiłem. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. No i do kolejnego.